Have you ever met someone you could not get mad at? Have you ever been in love so deep there's no way out? I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I'm with you, I feel so complete. So complete. Have you ever met someone you could not
Witam wszystkich. Jedziemy dzisiaj Renault Megane z 2009 roku z mocnym, dynamicznym silnikiem 1.9 dCi 130 koni mechanicznych. Także już naprawdę jest tutaj czym pojechać. Auto w dosyć bogatej wersji z klimatronikiem, z skórzaną kierownicą, z zewnętrznymi takimi felgami większymi, keylessem, czyli bezkluczykowym systemem. Oddalamy się, auto samo się zamyka. Z wszystkimi szybami elektrycznymi. No nie jest jakimś tam golasem, oczywiście tempomat, sterowanie radia z kierownicy i tak dalej, i tak dalej. Całkiem taka przyzwoita wersja. Co najważniejsze w tym modelu, akurat którym tutaj jedziemy egzemplarzu, to jest to taki egzemplarz jak na rok 2009 wzorowy, oryginalny, bezwypadkowy. Nawet przednie zderzaki są w kolorze oryginalnym i tylny tak samo. Także wyjątkowo długo się uchował i naprawdę nie był jakoś tam zniszczony ten samochód. Jak na te lata i na swój przebieg, który jakby nie było wynosi 237 tysięcy kilometrów.
Have you ever met someone like he's the
Auto posiada dwie karty, co jest bardzo ważne, bo dorobienie takiej karty to 800 zł.
so much, so
Książkę serwisową
I wish I could explain
i jest autem pochodzących z rąk prywatnych, nie jest jakiś pofirmowy i tak dalej.
butterflies.
How you smile makes my
co jest bardzo ważne. No, oglądając ten egzemplarz i jakieś mając porównanie z podobnymi Renault Meganami, które na pewno nie jedne tutaj znajdziecie na internecie, to jest to jeden z najfajniejszych i najbardziej takich technicznie, widać ten silnik, to wszystko mocnych egzemplarzy, jeśli chodzi o stan, jakimi kiedykolwiek jeździłem. I naprawdę miały po 150-160 tysięcy przebiegu, ale tak zdrowe jak ten egzemplarz to jeszcze nie widziałem w Renault Megane z tych lat 10, między 10 a 11 mniej więcej. Auto nowoczesne, przyjemne w jeździe, dosyć miękkie, ale nie tak bardzo jak jakieś Citroeny, tak wszystko jest dosyć bardzo wyważone. Uważam, że za te pieniążki tutaj, za które takie Megane możemy kupić, no to naprawdę jakiś tam Volkswagen Golf, coś takiego, no to już kupimy naprawdę takiego dosyć wyświstanego, że tak powiem. A i Megany na ogół też są różnego stanu. Nie cena czyni tutaj jakiś stan, tylko po prostu konkretny egzemplarz, a ile jaki kosztuje, to nie zawsze idzie razem w parze z jego stanem. Tutaj myślę, że egzemplarz naprawdę, którego by się nikt nie powstydził, jeśli by zobaczył, czy użytkował dalej. Auto z silnikiem 1.9, 130 koni, bardzo mocne, naprawdę na ten tutaj masę, gabaryt i na tą klasę samochodu, to jest to bardzo dużo i naprawdę już jest czuć, że ten samochód naprawdę jest dziarski i jest tutaj w co wdepnąć i ten samochód chce jechać. Tutaj naprawdę z tym nie będzie problemu. A co za tym idzie, spalanie naprawdę jest niewiele, tylko większe jak w tych słabszych silnikach 1.5. Naprawdę tu litr to jeszcze jest za dużo, żeby dodać. Sam tym egzemplarzem przejechałem jakieś 300 km. Tutaj już u nas w Polsce. I spalanie wyszło w szybkiej jeździe autostradowej 5,6 litra na 100 km. Auto wyglądające w środku jak na swoje lata i na konkurencję bardzo nowocześnie. No naprawdę tutaj porównywać Astrę H lub jakiegoś Golfa piątkę, bo gdzieś to mniej więcej podobne są pieniądze, to naprawdę jest jakby trochę taka zbrodnia, ponieważ no naprawdę w tym Megane z tych wszystkich samochodów, takich najbardziej popularnych na rynku, to będziemy się czuli chyba najbardziej nowożytnie.
Dużym tutaj też plusem jest, czego nie dodałem, skrzynia biegów sześciobiegowa. Oczywiście w tych 1.5 są pięciobiegówki w wersjach 110-konnych i tym podobnych. A jeszcze mamy tutaj 1.6, taką też wersję, chyba około też 130 koni, która, od razu mówię, bo jeździłem, są podobne testy, o wiele, wiele gorzej przyspiesza i ta dynamika jest zupełnie, zupełnie inna jest niż tutaj w tym 1.9. Naprawdę jest przepaść dużo. Auta są w środku obszerne, z tyłu jest bardzo dużo miejsca, bagażnik też jest duży jak na tą klasę. Na pewno jeśli chodzi o te przestrzenie tutaj, to po prostu no żaden jakiś tam samochód w tej samej grupie to go nie pokona. No mniej więcej jest tak to nadwozie zaprojektowane, żeby tego miejsca było dużo. Ten dół cały samochodu jest rozciągnięty, także tutaj wszędzie na nogi i z przodu, i z tyłu na pewno będziemy mieli miejsca dosyć. Oczywiście komputer pokładowy, spalania, takie rzeczy jak najbardziej tutaj posiada ten samochód. No, jadąc tak delikatnie na tej czwórce to mam około 3,5 litra spalanie. Ale wiadomo, to nie jest miarodajne, niech 60 na godzinę 3 litry nie będzie palił, jeździł, ale tak mniej więcej to wygląda. Średnie zużycie paliwa może teraz zresetujemy, bo samochód stał. Też zobaczymy, co się tam pojawi na koniec testu, który na pewno nie będzie to jakimś niskim spalaniem, ale zawsze jednak. Bo między innymi będziemy później sprawdzać przyspieszenie tego samochodu. Auta te, jeśli chodzi o Renault, są prostymi konstrukcjami. Nie można tu mówić coś jak w dawnych czasach, że coś jest francuskie. Nie, francuskie to bardziej Citroën, Peugeot. Tutaj naprawdę Renault to bardziej prostotą dorównuje autom niemieckim. Słynna Dacia też, jakby nie było, wywodzi się z Renault i też jest autem, przynajmniej na początku była prostym, bo wiadomo, coraz bardziej te samochody wszystkie stają się może bardziej naszpikowane elektroniką, a niekoniecznie może jakieś tam nowocześniejsze, bo za wiele się już w tej nowoczesności nie zmienia, jeśli chodzi o zawieszenia i własności jezdne tymi wszystkimi samochodami.
Egzemplarz, którym jedziemy, jeszcze raz wspomnę, jest naprawdę w znakomitej kondycji. Nie jest jakiś taki gdzieś z krzaków wyciągnięty, jakiś taki, jakiś ulep, cokolwiek powiedzieć o samochodzie, że wszystko jest gdzieś paciany, tu trochę pomalowany, tam trochę pomalowany. Naprawdę taki fajny egzemplarz, już nie chodzi o te wszystkie sprawy blacharskie, ale widać, że też o ten samochód dbano. Przynajmniej gdzieś w jakimś garażu musiał stać. A przebieg 237 tysięcy to naprawdę jest tutaj absolutnie niezauważalny. Trudno jest uwierzyć nawet w ten przebieg. Chociaż zdajmy sobie wszyscy sprawę, że taki przebieg 237 na ten rocznik to jest bardzo mało i nie znaczy to, że ten samochód, nie wiem, już ma na ostatnim tchnieniu jest. Nie, jak najmniej to właśnie znaczy. Takie silniki są montowane w Renault Traficach i w innych, i tam dojeżdżają nawet z jakimiś małymi naprawami do pół miliona, do 800 tysięcy kilometrów. Także ostatnią rzeczą, jaką trzeba się martwić, to tutaj o ten silnik i czy on ma duży przebieg, czy nie. To naprawdę, naprawdę jest niewiele. W nocy bardzo ładnie tutaj wyglądają wszystkie liczniki. Podświetlenia są nowoczesne w jasnych kolorach białych, nie jakieś tam czerwone, kolorowe i tak dalej. Naprawdę jakieś mamy zawsze to złudzenie, że jedziemy jakimś samochodem nowoczesnym, nie jakimś tam starym trupem z innej epoki, bo jednak jakby nie było, jest to jeden z początków produkcji tych samochodów, czyli 10 rok, 9, to mniej więcej pierwsze egzemplarze tych Megane. Także konkurencja to w tamtych czasach wywodziła się jeszcze z lat wcześniejszych. A jakby ktoś nie wiedział, to takie Megane było produkowane takim samym wnętrzem do prawie 2016 roku. I ciągle było atrakcyjne. Także nic się tam wiele nie zmieniło, nawet jak była jakaś nawigacja czy coś, to tego samego typu. Takie tam i linki, w niektórych wersjach jakiś Bose gdzieś tam można było czasem wyrwać, ale to mówię o tych 14-15 rocznikach Megany. Mamy tutaj też, jak włączamy radio, jakiś system 3D Surround. Jest też napisane, że jest jakiś tutaj zamontowany trochę lepszy system nagłośnienia.
Hit! Aż do 50% taniej.
Tutaj oczywiście tam muzyki nie ma, ale i tak nie można tego w filmach puszczać muzyki bez praw autorskich, ale jeśli chodzi o konkurencję, to gra na takim dosyć dobrym poziomie radio w Renault Megane. Kierownica chodzi oczywiście lekko, biegi też. Tutaj naprawdę jak ktoś przyjedzie, to nie poczuje tutaj, że jakiś samochód jest użyty, że coś tutaj chodzi jakoś tak, jakby miało się gdzieś w rękach rozlecieć, albo gdzieś coś pod nogami lata, albo coś się rusza, albo no cokolwiek jakieś takie dziadowskie, żeby było i zniszczone i zużyte. Nie, widać, że wszystko naprawdę w tym samochodzie jest takie na poziomie. I wszystkie siedzenia nie są jakieś popalone i w dobrym stanie, wygniecione nie są. No naprawdę ktoś o ten samochód dbał. Nie był tam gdzieś taki dojechany do końca i był później sprzedany. Auto tutaj, jak wspomniałem, jest całe w oryginale. Jedyny element, który był zrobiony tutaj, poprawka była zrobiona, to na tylnym prawym błotniku. Ten cały rant nadkola był przetarty. Zresztą zobaczycie to na zdjęciach, jak ten samochód przyjechał z tego dnia do Polski i kiedy była też odbyta ta droga, co mówiłem, 300 km, gdzie ten samochód znakomicie się sprawdził i naprawdę od razu było widać, że trafiono na bardzo dobry egzemplarz tego samochodu. Oczywiście w komorze silnika, co też można zwrócić w ogłoszeniach różnych. Każda rurka, chłodzenie nawet akumulatora, osłona akumulatora, wszystko jest na miejscu. Zazwyczaj w Megane, no praktycznie w 90% to wszystko jest gdzieś pogubione i tego po prostu nie ma. No, rzadko kto tak to wszystko zadba i uszanuje. Rzadko kiedy są dwie karty, rzadko kiedy jakieś książki, chociaż zostały instrukcje. Rzadko kiedy mamy koło zapasowe, w tym wypadku jest nowe, jeszcze nigdy nie używane i felga po prostu nigdy nawet nie założone. Każdy lewarek, wszystko jest na swoim miejscu. To naprawdę są wyjątkowe sytuacje, gdzieś zdarzające się od jakichś, no, zachodnich Niemców, gdzieś te strony jakichś gdzieś starszych ludzi jeszcze, bo teraz naprawdę rzadko kto szanuje samochody niestety za granicą. Tak.
Naprawdę chwilowo tutaj zadziorskość, tutaj te wszystkie turbosprężarki, nic nie przerywa. Naprawdę chodzi bardzo, bardzo fajnie ten silnik. Widać, że jest zdrowy, no po prostu, że jest po prostu zdrowy. Tutaj się nie da ukryć, że ten silniczek jest zdrowy i jeszcze ma w sobie życia a życia. Oczywiście fajna sprawa Klimatronic. Renault. Dużo jest jeszcze takich też z gałkami. A nic, nawet nawigacja czy coś, bo nawigacja jest zawsze bezużyteczna. Do 14 roku w Megane to nic z niej po prostu nigdy nie będziemy mieli, bo wiadomo, że to wszystko są starocie, stare mapy. To na pewno milion razy lepiej mieć Klimatronic, jak jakąkolwiek tam dziadowską nawigację, która tylko jeszcze w oczy nas oślepia i nic więcej. Auto też nie jest wybite, jakieś amortyzatory, cokolwiek tutaj nie czuć, żeby cokolwiek było naprawdę zużyte. Prowadzi się dobrze. Tutaj jest taka właśnie tutaj wyjątkowo taka gorsza droga, gdzie jeżdżę. No naprawdę, czy po jakichś dziurach, czy gdzieś, no to wszystko są odgłosy głuche, takie świeże jeszcze, a nie jakieś tam jakby coś się miało gdzieś rozsypywać, czy rozlatywać w tym zawieszeniu. Oczywiście tempomaty. Tutaj tu dodajemy. O, teraz już 64 mam zadane tu na liczniku. I tak sobie samochód śmiało może jechać bez używania nogi. Jak szybko odejmiemy, takie czerwone się zapali, że on wtedy zwalnia silnikiem. Takie różne niewiaste rzeczy, ale bardzo fajnie wyglądające w nocy. O, czy jak teraz mam 50 na tempomacie, a przekroczę na 60, to też czerwone takie pole się załącza. No są to takie różne bajery. Oczywiście też jest ogranicznik, że można ustawić 50 km na godzinę i więcej nie pojedziemy, żeby w tych czasach, ciężkich czasach na mandaty, nie zapłacić właśnie jakiegoś mandatu, to można sobie 60 ustawić na przykład. No i wiemy, że w mieście tych 60 nie przekroczymy. Zawsze bezpieczniej.
Dziękuję wszystkim za uwagę, to będzie na tyle. Jest to tylko jednak Renault Megane, którym nieraz jeździłem, ale myślę, że tutaj taki wyjątkowo dobry egzemplarz, zadbany. Był przedstawiony tylko dlatego, ponieważ jest na sprzedaż. Dlatego się powtórzył znowu test. No ale jak wiadomo, jak już czymś jadę, to na pewno jest to samochód godny zakupu, uwagi i tak dalej. Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam do subskrypcji.